Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale Wlodipaweł osiemdziesiąt siedem. Dzisiaj pokrótko pokażę Wam filmik, jak utworzyć dodatkowe konto użytkownika w systemie Windows dziesięć. Może być to konto drugie, trzecie, nawet i czwarte, aczkolwiek jak ktoś woli, może mieć więcej. Utworzymy konto lokalne, konto, które nie jest powiązane w żaden sposób z kontem Microsoft, z kontem internetowym. Najprostszy sposób, aby utworzyć takie konto, jest kliknięcie tutaj w lewym dolnym rogu menu Start. Następnie przechodzimy do ustawień. W nowo otwartym oknie klikamy konta. Z menu po lewej klikamy rodzina i użytkownicy. Następnie macie do wyboru dwa typy, dwa tryby kont. Yy, Twoja rodzina oraz inni użytkownicy i ja sugeruję utworzyć konto yy, tutaj inni użytkownicy, nie tworzyć konta jako twoja rodzina. Ja osobiście nie dodaję kont yy, rodzinnych do mojego prywatnego konta. Nie widzę takiej potrzeby. Klikamy sobie tutaj dodaj kogoś innego do tego komputera. Następnie yy, system wymaga od nas adresu e-mail lub telefonu tej osoby. Ja bym to pominął. Oczywiście można, klikamy sobie, nie mam informacji logowania tej osoby. Następnie tutaj system ponownie chce od nas maila, imię, nazwisko i tak dalej, dane. Wystarczy kliknąć na samym dole dodaj użytkownika bez konta Microsoft. W taki, w taki oto sposób tworzycie konto lokalne, konto, które jest wystarczająco dobre dla użytkownika, nowego użytkownika, który po prostu chce poprzeglądać sobie strony internetowe. Dla przykładu, kto będzie używać tego konta? Wpisujemy sobie nazwę, niech będzie to test dwa, jako że u mnie test jeden już był tworzony. Teraz tak, hasło. Kto chce utworzyć hasło, może sobie utworzyć hasło. Trzecia opcja jest to wskazówka dotycząca hasła. Ja nie będę wpisywał teraz hasła, nie widzę takiej potrzeby, jako że to jest tylko dla przykładu dla Was, jak się tworzy konto lokalne w Windowsie dziesięć. Klikamy następnie dalej i jak widzicie, tu nam powstało nowe konto nazwane test dwa. Tu możemy zmienić typ konta. Są dwie opcje, użytkownik standardowy bądź administrator. A jeśli nadamy kontu, yy, jakby to powiedzieć, prawa administratora, klikając OK, yy, użytkownik, który będzie zalogowany na to konto, na konto test dwa, będzie miał pełny dostęp do komputera, co ja bym tego nie dawał. Ja bym tego nie popierał, jeśli dany, przypuśćmy, użytkownik, użytkownik tego oto konta nie ma zbytnio pojęcia o komputerze i tak dalej. Wystarczy, uważam, że wystarczy mu typ konta jako użytkownik standardowy.
Teraz tak, aby zalogować się na to konto bądź przełączyć, wystarczy kliknąć tutaj Start. Wybieramy naszą nazwę użytkownika dotychczasową, jaka jest zalogowana. I teraz tak, klikając na test dwa, przełączymy się, nie wylogowując dotychczasowego konta, przełączymy się na konto test dwa, bądź możemy się najpierw wylogować, gdzie nasze wszystkie informacje zostaną zapisane i następnie zalogować się na konto test dwa. Tak to wygląda w tym przypadku. E, oczywiście wylogowując się, wyłączając komputer, włączając komputer od nowa, w momencie logowania będziecie mieli do wyboru te oto konta, czyli w moim przypadku jest to Pablo, Pa-, Pablo Vlodi, konto, z którego korzystam na co dzień, test, który test przeprowadzałem pierwszy i test dwa, który otworzyliśmy, utworzyliśmy wspólnie to konto przed chwileczką. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że ten filmik pomógł niektórym z Was. Do usłyszenia już wkrótce. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Hej.